Cześć, witam się z Wami w kolejnym filmie, tym razem z kolekcją Beautiful Time, piękną niebieską kolekcją, <laughs> która podbiła moje serce, bo niebieski kolor, zielony, no jak tam tak poprzednia kolekcja Feel Special, no to obie są <laughs> w moim serduszku. Dzisiaj wpadłam na pomysł, że zrobimy sobie layout, dlatego przygotowałam sobie zdjęcia. Do tego layoutu zrobię taki podglądowy, <laughs> znaczy zrobimy taki podglądowy układ z moimi zdjęciami, bo ostatecznie tutaj nie będą moje zdjęcia, przynajmniej no nie tak, nie w planie. Mam tekturki przygotowane, elementy do wycinania z Beautiful Time, napisy. Mam też elementy do wycinania, to jest Feel Special przygotowane. Niekoniecznie tylko te, ale jeszcze są listki w Feel Special. Tutaj w tej kolekcji mamy listki tylko te, które są na okładce, a ja się tak zabezpieczyłam, jeśli będę chciała więcej tych listków użyć, to wykorzystam jeszcze Feel Special do tego, do tego projektu. Zabieramy się do pracy.
Ja miałam przygotowane foamiran, było w planach, żeby tutaj Wam nagrać, jak wykonuję kwiaty, ale ostatecznie tutaj wykorzystam kwiaty gotowe, które już miałam z racji braku czasu. A jeśli Was ciekawi, jak wykonuję kwiaty z foamiranu, to w jednym z projektów już pokazywałam Wam tutaj na Passion Scrap, jak wykonuję kwiaty, więc jak najbardziej możecie się tutaj cofnąć na inne filmy. To jest bardzo klasyczny sposób, tutaj żadnych rewelacji nie ma. Te kwiaty w ogóle to są z wykrojnika mm, Fiori i możecie je kupić od razu z papierami Passion Scrap w sklepie. Jak widzicie, ja tu zdjęcie już sobie przygotowuję na takiej y, macie, y, ponieważ ta mata będzie tutaj mi tak y, podpowiadać, gdzie to zdjęcie będzie. Y, zdjęcie w trakcie wykonywania projektu sobie zdejmę w ogóle, y, żeby tutaj nie, nie zabrudzić go przypadkiem. Y, żeby podkleić to zdjęcie, jak widzieliście, użyłam tu takich y, narożników. Ja to kupiłam na Allegro i to nazywa się przylepce. Tam jest jakaś nazwa jeszcze, że to narożniki do przyklejania zdjęć, ale pamiętam, że to w ogóle jako na aukcji to było <laughs> jako przylepce. Takie, takie ciekawe nowe słowo. Żeby obciążyć tutaj to zdjęcie, no to podklejam je na tekturze, nie na kostkach, nie na piance. Chcę, żeby to było po prostu obciążone w tym jednym miejscu. Jak wspomniałam, zdjęcie moje podglądowe, jest podglądowe tak naprawdę, żebyście mogli sobie wyobrazić, jak to do końca będzie wyglądać z tym zdjęciem. Ostatecznie tutaj będzie zdjęcie z moją babcią, ale nie chciałam tutaj pokazywać twarzy jej babci, tam kuzynki. W związku z tym <laughs> musicie zadowolić się moją facjatą. <laughs> Jak wspomniałam, tutaj robimy layout na jednym arkuszu papieru z kolekcji Beautiful Time. Sięgam też po media. Nie za dużo, bo przede wszystkim wezmę tutaj pastę strukturalną, jeszcze wezmę pastę Cadence srebrną, bo do niebieskiego będzie mi pasować właśnie srebrna. Wykorzystuję tutaj dwa, dwa szablony, dwie maski. Jak jeszcze Wam powiem właśnie odnośnie tych narożników w ogóle na tej macie na zdjęcie. No ta mata jest właściwie po to, jeśli zdjęcie by nie miało ramki i to zdjęcie właśnie nie będzie później miało ramki, dlatego są tak fajnie podcięte. Zdjęcie, jeśli już wiecie, że na bank tam będzie, możecie przykleić na stałe. Ja wykorzystałam te narożniki, no bo właśnie wiedziałam, że będę wyciągać to zdjęcie, że nie będzie tutaj to, co widzicie, tak, to zdjęcie, co nie widzicie, nie będzie ostatecznie na layoutie. Layout, no to tak jak wspomniałam, to po prostu jest kompozycja tutaj elementów. Nie trzeba go robić ze zdjęciem, absolutnie nie. To może być po prostu wasza taka wodza fantazji. Jeśli chcecie zrobić jakąś kompozycję trochę, to jest dać upust swojej kreatywności. Ja zdecydowałam się, że chcę tutaj właśnie ze zdjęciem. Ostatnim czasem to jest moja ulubiona forma pracy właśnie tego typu, takie układy, tak, z użyciem naszych papierów skrapowych, ramki, H D F-ki, a tutaj na przykład mamy po prostu arkusz papieru skrapowego. Myślę, że większość z nas taki arkusz papieru ma i niepotrzebne tutaj są dodatkowe elementy jak H D F-ki, ramki i tak dalej. Jak widzieliście, oczywiście tutaj te elementy z pasty strukturalnej podsuszałam, bo zaraz się zabieram za robienie kompozycji i chciałam mieć pewność, że to będzie już podsuszone. Nie jakoś super do sucha, tak całkiem, całkiem, ale na tyle, żeby sobie tam nic nie uszkodzić. Korzystam z napisów tutaj, yy, przygotowuję sobie w ogóle uśmiechnij się. Yy, jak mój chłopak stwierdził, że yy, no niestety, ale nie za bardzo pod moje zdjęcie pasowało hasło uśmiechnij się, to mi się trochę przykro zrobiło, bo ja na zdjęciu się uśmiecham. <laughs> Chociaż <laughs> według mojego chłopaka to taki bitch face tam <laughs> widzicie. No mam nadzieję, że jednak trochę widzicie, że się tam uśmiecham sama do siebie, bo to chyba jest selfie z tego co kojarzę. Napis będzie później gdzieś tam umieszczony na samym końcu, żeby tutaj na razie muszę skupić się na kompozycji. I jak też zwrócicie uwagę, ja kompozycję zbudowałam mocno na jednej stronie papieru, drugą zostawiłam pustą. Stwierdziłam, że nie chcę jakby tak przeładować, nie chcę tam napaćkać za dużo elementów, w związku z tym skupiłam się na jednej stronie, a druga została właściwie ładna, taka, mm, można powiedzieć goła, tak? Tylko tam widać elementy z past strukturalnych, a nie ma tutaj żadnej kompozycji już skrapowej, dodatkowej takiej żeby tutaj nic nie, nie zaburzało, tak? Nie, nie było tego po prostu za dużo, bo za dużo to też nie, do, nie, niezdrowo. <laughs> Więc tutaj zapraszam Was do oglądania po kolei każdego elementu tworzenia, układania tej kompozycji. Trochę to będzie trwało, więc zostawiam Was tutaj na razie samych.
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you mine and my street. I would like to go with you into the street. Please don't deny your love makes me feel alive. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to change it. I wanna be loved by you, loved by you, loved by you. Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you mine and my street. I would like to go with you into the stream. Please don't deny your love makes me feel alive. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to change it. I wanna be loved by you, loved by you. Loved by you. Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it.
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you mine and my street. I would like to go with you into the stream. Please don't deny your love makes me feel alive. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to change it. I wanna be loved by you, loved by you. Loved by you. Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it.
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you mine and my street. I would like to go with you into the stream. Please don't deny, your love makes me feel alive.
To już ostatnie poprawki, ostatnie elementy w kompozycji. Dziękuję więc bardzo, że tutaj dotrwaliście ze mną do końca. Mam nadzieję, że taka, taki pomysł Wam się podobał na inną pracę niż kartka do tej pory jak robiłam. Dzięki wielkie za oglądanie i do usłyszenia, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!